W tym filmie dowiesz się, czym jest deload, dlaczego warto go robić, jak go wykonać i kiedy go wykonać. Zapraszam do oglądania. Deload jest to tydzień, w którym zmniejszamy objętość i intensywność naszego treningu, aby skupić się na regeneracji i pozbyć zmęczenia, które skumulowało się przez tygodnie systematycznych treningów. Deload powinien pomóc pozbyć się nam wszelkiego rodzaju bólów i stanów zapalnych, objawów przetrenowania oraz zminimalizować ryzyko kontuzji, a także może pomóc przełamać stagnację. Jeśli będziemy zawsze trenować na sto procent, to po pewnym czasie możemy zaobserwować, że nasz progres zwalnia lub nawet robimy się coraz słabsi oraz zaczynają pojawiać się jakieś bóle stawów lub ścięgien, a my mamy mniej energii niż zwykle oraz jesteśmy bardziej senni. Te objawy są dla nas sygnałem, że przyszła pora na deload. Jeśli ten stan będzie się utrzymywał przez dłuższy czas, to może nasilić te objawy oraz prowadzić do kontuzji i w związku z tym do przerwy w treningach. Aby temu zapobiec, należy zrobić deload. Jest wiele skutecznych odmian deloadu, ale ja przedstawię Wam moje dwie ulubione wersje. Pierwsza wersja polega na tym, że zmniejszamy ciężar o dwadzieścia procent i odejmujemy jedną serię z każdego ćwiczenia, a powtórzenia pozostają bez zmian. Na przykład, jak w jakimś ćwiczeniu mieliśmy ciężar sto kilo na cztery serie po osiem powtórzeń, to na deloadzie robimy z ciężarem osiemdziesiąt kilo trzy serie po osiem powtórzeń. Tą wersję wybieram, gdy nie czuję objawów przetrenowania ani nic mnie nie boli. Druga wersja polega na tym, że zmniejszamy ciężar i serię o połowę, ale serię zaokrąglamy w górę, czyli jak normalnie robimy trzy serie, to na deloadzie zrobimy dwie serie, a nie jedną, a powtórzenia pozostają bez zmian. No i w tej wersji zostawiamy tylko ćwiczenia wielostawowe, a ćwiczeń izolowanych nie robimy, ponieważ one zazwyczaj są przyczyną stanów zapalnych i bolesności. Tą wersję wybieram, gdy czuję objawy przetrenowania lub coś mnie boli. Deload robi się zazwyczaj co cztery do ośmiu tygodni po okresie intensywnych treningów. Im jesteśmy bardziej zaawansowani, tym częściej powinniśmy robić deload, bo nasze treningi są bardziej wymagające pod względem regeneracji w porównaniu do treningów osoby początkującej. Deload powinniśmy zrobić również wtedy, gdy pojawiają się u nas objawy przetrenowania, czujemy, że potrzebujemy deloadu lub coś nas boli. Osoby początkujące oraz osoby, które nie trenują ciężko, nie potrzebują robić deloadu. No chyba że występują u nich objawy przetrenowania, coś ich boli lub czują, że potrzebują zrobić deload. Jeśli spodobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić nowych filmów w przyszłości. Możesz również dać znać, co myślisz o tym filmie w komentarzu.